Widzę dwie rzeczy. Ym, przedstawienia tego, co czuję w środku i możemy to robić w różne sposoby, pisać, yy, czy grać w teatrze, czy coś w tym stylu, ale w filmie czuję, że mogę yy, najwięcej pokazać, yy, bo kino łączy wszystkie, wszystkie możliwe sztuki, można by powiedzieć, bo mamy i obraz, i muzykę, yy, i wiadomo, że aktorstwo. Interesuje mnie to, że mogę działać w różnych sztukach naraz, że to jest taka trochę... Nie muszę wybierać jednego tak naprawdę w ten sposób. A drugie, no to jest działanie z ludźmi, bo wcześniej miałem raczej doświadczenie biurkowe, siedzenie samemu w kartkach i zastanawianie się nad sprawami czysto teoretycznymi, a teraz nagle jestem z dziesięcioma ludźmi wokół i musimy się dogadać, co oczywiście jest ciężkie, ale z drugiej strony jest żywe. I wydaje mi się, że to, to jest po prostu, no tak, to jest najbardziej stymulujące umysłowo, po prostu, że działamy razem, jest żywe.
Mhm. A czy jakbyś miał wybrać jakiś, nie wiem, zawód, czy jakiś jako kierunek, nie wiem, pion, e, to jest jakiś pion, w którym chci- wiesz, że chciałbyś działać?
No reżyserować, tak, to mogłem powiedzieć. E, no tak, e, no reżyseria. To jest ciekawe, bo nigdy nie szukam, zawsze właśnie czekam na to, aż coś przyjdzie. E, najczęściej jak się budzę rano, to coś mi się objawia i wtedy szybko przepisuję myśl.
Mhm.
E, i bardziej czuję, że właśnie przyjmuję rzeczy. E, I oczywiście, że inspiracje z filmów moich ukochanych, najważniejszych filmów, to oczywiście, że to jest bardzo ważne, ale chyba najbardziej z literatury, co jest bardzo znanym motywem u reżyserów, jak rozumiem. Więc chociażby wydaje, bardzo mam pomysł na film na podstawie opowiadania Jorge Luisa Borgesa na przykład, Biblioteka Babel, jeszcze ekranizacji dobrej nie widziałem, nie widziałem ekranizacji tego, więc no to jest bardzo jasna inspiracja. No a drugie to jest nie reprezentacja tak bardzo tego, co czuję, bo dużo osób ma, chce pokazać to, co czuję w środku. Ja nie mam zamiaru siebie pokazywać w filmach. Bardziej chcę pokazać jedną, jeden ciekawy aspekt świata. Jedną fascynującą rzecz na temat świata, bo ktoś może wyjść z filmu wtedy i być tak, wow, okej, nie myślałem o tym po prostu. No dla mnie absolutnie najważniejszym filmem, i to nie jest tylko, że ulubionym i najlepszym, tylko po prostu najważniejszym w moim życiu, w ogóle tak samo jak, nie wiem, moi rodzice czy coś, jakby to, to ma ten status, e, to jest Drzewo życia Terrence'a Malicka. Dzięki niemu, no, odblokowało to we mnie prawie że duchowość, można mówiąc bezpośrednio. E, I więc po tym, jak obejrzałem ten film, to przez... Wyszedłem z domu i chyba przez dobę po prostu chodziłem po mieście zapłakany i nie, jakby nie byłem w stanie wrócić do świata. E, I wydaje mi się, że... No tak, to jakby to już w ogóle najmocniej zadziałało. Nic na mnie tak prawie nie zadziałało mocno. E, więc ja najba- najczęściej szukam filmów, w których wychodzę z kina i powrót do życia wydaje się być prawie niemożliwy. E, I tak można też, nie wiem, w przykładzie... To jest film, którego nie rozumiem kompletnie, ale, ale działał na mnie, ale nic z niego nie rozumiem, to są Harmonie Werckmeistera.
Béla Tarra. No to no tak, z tego wyszedłem i no nie mogłem wrócić do świata po prostu.
Czy takie kino chcesz robić właśnie?
Um, na pewno chciałbym w tym stylu. Tak, na pewno tak.
No.
Nie wiem, czy jestem w stanie, nie wiem, czy umiem, bo to wydaje się wymagać, no wiadomo, jakiegoś geniuszu, ale, ale trzeba spróbować, no w sensie, tak. Chaotyczny, absolutnie spontaniczny, no to są dwa słowa, no, spontaniczny. Czy miałem w słowach, czy trzy rzeczy?
Trzy. Trzy słowa.
A, no tak, no to chaotyczny, spontaniczny, ale uporządkowany. To jest dla mnie e, e, trudne pytanie, bo nigdy o kinie nie myślałem w ten sposób, co dopiero zauważyłem na tych warsztatach, że nagle jest, przychodzę na wykład i lekcja, w sensie próbują nas nauczyć, jak zrobić dramaturgię. Ja nigdy w życiu o czymś tak nie myślałem o kinie, ja bardziej myślałem właśnie nie żeby rozbudować też postać albo zrobić ciekawy świat, tylko bardziej przekazać emocje, jak w przypadku Wong Kar-wai'a na przykład filmu, gdzie nie ma rozbudowanej fabuły, jakby bardziej wychodzi się z jakimś uczuciem. Eee, więc ja nie, nie mam na to odpowiedzi, ale gdybym się nawiązać do tych warsztatów, to one dają jakieś odpowiedzi na, na to. Tak. Ale ja nie mam, ja nie mam metod. Oczywiste jest, że nie, no jeju. Mm. Nie no, obraz, obraz, zdecydowanie, nie zdecydowanie, ale obraz. Um, słowo jest ważne, ale gdybym powiedział słowo, to bym szedł tylko w literaturę. I chciałem iść w literaturę też, ale wtedy mówię słowo, ale film, jak idę, idziesz w film, to wydaje mi się, że obraz jest tutaj, musi być ważniejszy jednak trochę. Umiejętność wyczucia momentu, w którym trzeba być cicho i jakby nie stawiać zawsze na swoje, dawać innym głos i wyczuwać, że na przykład ktoś, nie wiem, na przykład komuś się przerywało, dużo osób przerywa jednej osobie, albo że dużo osób się uwzięło na jedną osobę. E, trzeba być czułym i właśnie, no tak jak mówiłem, nie stawiać na swoje. Yy, yy, a, i kolejne, no to yy, trzeba kontrolować czas i orientować się, że na przykład jest moment, w którym dyskutuje się przez pół godziny na czymś, co jest nieistotne. E, jakby jest takie hello, jakby idźmy dalej. Jakby nie gadajmy o tym, co to jest kompletnie nieistotne. Idźmy dalej, no. Znaczy dla mnie pierwsza rzecz, i to, ale to w ogóle jakby zgaduję, że nikt tak nie robi, ale ja na przykład myślę za pomocą, o filmie za pomocą muzyki. Więc pierwsze, co się dzieje, to słyszę jakiś utwór i dzięki niemu widzę obrazy. Um, I tak naprawdę to jest dla mnie pierwszy krok. Jakby wtedy wokół, tak naprawdę robię wokół rzeczy, wokół muzyki. Um, więc dla mnie to jest pierwszy krok.
Um, no ale potem oczywiście musi być moment, w którym muzyka znika i jest e, jakaś cisza, więc tutaj musimy e, się zastanowić, jak zrobić ciekawy obraz. Okej, no czyli skupienie się na formie. Jakby wiadomo, że dużo osób się skupi, się skupi na treści, chce powiedzieć fascynującą historię e, i ja muszę więcej myśleć o treści, to wiem, ale skupiłbym się na formie, czyli od razu myślę o kadrach, e, jak zrobić coś, co jest ciekawe, a nie totalnie, totalnie normalne. Mimo tego, że zaczynam, powinienem się trzymać zasad pewnie, ale mam już ochotę je łamać. E, więc no tak. E, e, ale nie wiem, czy to może być też dobra zasada. No tak, ale trudno mi chyba powiedzieć tak w punktach. No od mojego taty. <laughs> Mój tata jest profesorem antropologii.
Mhm.
Się, oglądamy bardzo często filmy razem. On mi pokazał większość, jak byłem, miałem dziesięć lat, to razem oglądaliśmy operę. On pokazywał mi no, Mechaniczną pomarańczę, jak ledwo co chodziłem, mam wrażenie, więc jakby już dawał mi ekspozycję. No i trzeba dużo czytać, więc po prostu trzeba sobie według mnie wy... wybieram po prostu, mam wybranych swoich ulubionych pisarzy i po prostu w nich trzeba się zagłębić, się z nimi połączyć, więc, więc tak.